Hej, z tej strony Frakobelci, witam was w kolejnym odcineczku z gry Empires and Puzzles. Dzisiaj witam was w odcineczku bardzo ważnym dla mnie, ponieważ jest to odcinek z bicia Urseny. Dokładnie. Doszedłem już do tego etapu, jest teraz jeszcze zewa, to na tyle, więc pytanie kosztuje. Dlaczego mam 23 flagi? Ponieważ próbowałem już to bić, szło mi bardzo dobrze, lecz pewien, jakby to powiedzieć, internet postanowił wywalić, więc jak wywali internet, to wywalacie z gry, więc no. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy, więc... Cóż, bez większego przedłużenia, lecimy. Taki jest skład. Wywaliłem Kedmona, dlaczego? Ponieważ przyda mi się jednak ten Kiril, jest on dobrym leczący, szczególnie przyda mi się na drugi etap, bo jak widać, jak można było widać na początku bitwy, są dwa etapy, więc no. A teraz bardzo dobrze, że podeszły klocki żółte, gdyż jest to nasz Wukong, jest to bardzo dobra postać. Nie patrzyłem, ale jestem głupi. Tu jest właśnie coś takiego. Unikalny boss. Uzdrawia się co jakieś 400 chyba? No 400. No oraz czyści ze mnie efekty. Czyści ze mnie efekty. Nie, po 200, to przepraszam. Oj, no nie pomyślałem, głupi ja, głupi ja. Na razie lecimy w niego zwykłymi klockami. W poszukiwaniu głównie też mi się wydaje żółtego koloru. Okej, możemy od razu użyć takiego taktycznego ataku. No zielony, to jest kolor, którego nie mam i on się sporo tu pojawia. To nie jest fajne, to nie jest fajne. Dobrze, że nam many nie zabiera, bo to byłoby trochę irytujące w sumie. Teraz się odpali, ale ładnie podeszło. No to może my się w nią najpierw odpalimy. Tak, Wukong czy Kufu trafił i sporo życia jej trochę spadnie, myślę. Ona wali trochę, ale zobaczmy zaraz za ile. 220 to nie jest aż tak źle, bo to jest pierwsza forma, która ma 22 tysiące życia. Druga forma, zobaczycie, ile będzie miała. Ja zresztą też dokładnie nie pamiętam, ile ma dokładnie życia, ale no. Trochę będzie. No i kurczę, to oczyszczanie to jest tak niefortunne, a tak irytujące. O, znowu trafił Kufu. Za 700, fajnie. Ile ma defensywy? 890. Nie aż tak dużo, szczerze. Ale ładnie teraz w nią wchodzą klocuszki. Odpalimy się. Może trochę w złej kolejności, bo powinien najpierw tym, ale i tak spudłował. I odpalamy i lecimy. No zróbmy tak, zróbmy tak, bo i tak zaraz schodzi zczyszczenie. Ona się odpali. Dokładnie. 160, ponieważ mieliśmy jeszcze boosta do obrony. Fajne jest to, że jest kolejność. O, kurczę.
No, 15% za każdy. A, bo ona sobie narzuca efekt na siebie. I przez to Kirilowi odpala się czarnoksiężnik. Jaki to jest super trejcik. Znaczy w sensie trejcik. Super, jakby to powiedzieć ten. No jak to się nazywało? Matko jedyna, jak to się nazywało? Nie pamiętam, naprawdę. Leciało mi kompletnie z głowy. Nieumiejętność specjalna. Jezu, gruby z ciebie głupka teraz, naprawdę. Przypomnieć, co muszę naprawdę, bo... I właśnie, to dlaczego nie wziąłem żadnej postaci oślepiającej? Ponieważ Khufu, jeśli w niego walnie, a ona wali w każdego, to on ma pasywkę, która ją oślepia, więc... Nic dodać, nic ująć. Poczekam z tym boostem od Wukonga, ponieważ... No, ponieważ ta panna się co 5 rund tak odnawia, nie fajnie. No i troszkę nas tu zlała, więc użyjmy leczenia. Dobrze, że mamy też dwóch lekarzy, zawsze będzie tutaj dodatkowa kontrola i mniejsza szansa, że któryś z naszych bohaterów polegnie. Póki co mamy 4 minuty materiału i ona już prawie nie ma drugiej całego życia jako forma bossa. Lejemy w nią kłopotliwa łamigłówka, to jest super mocny atak. 551, 71 z tego, z pasywki. Tu odpalamy. No i zaraz zacznie się w sumie gorzej, bo jest tak, zanim zacznie się gorzej, postarajmy się naładować nasze postacie, chyba że pierw ta panna padnie, ma 700 już tylko życia. Czyli nie aż tak dużo, nie oszukujmy się. Chociaż ona się jeszcze leczy, to w sumie można w nią trochę pakować, tam nikt się nie obrazi. Dobra, tutaj użyjmy tego Rigerda, bo wolę ładować od nowa, mieć naładowanego lekarza, niż później mieć problem właśnie z tym, że nie mam lekarza, nie mam klocków i w ogóle. Czy ona już padnie? Oczywiście, że padła, więc no. I przechodzimy na gorszą formę Tytana. 49 200 punktów życia. To jest więcej. I ona odpala atakiem co turę. Na szczęście jest coś takiego jak czuły punkt i można ją ogłuszyć, więc to jest bardzo fajne. Ale tu już, no właśnie, to już troszkę większy damage jest. I mówiąc szczerze, to odpalanie co turę jest troszkę bolączką, ale damy chyba radę. Pomyślmy, pomyślmy. Tu są dwa te, które na razie bym nie ruszał, póki nie muszę. Ja jeszcze jestem chory, ale pomijam ten fakt. 200. Myślałem, że jednak będzie trochę więcej leczyć. No to w takim razie super. Czy to się jakoś nie zmieniło? Nie. Tyle samo unikalne, bo zdrawia. No to lecimy! Super za 500. Oj, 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 tu już możemy użyć takiej taktycznej flachy. Mamy ich jeszcze sporo, więc...
Możemy jej użyć. O Jezus, nie kliknęło mi, jakby mi tak się strollowało niefajnie. Okej, ładnie weszło w nią teraz. Już ma minus 10 tysięcy życia. To bardzo fajna informacja. I cyk. Aj, no trochę pudeł, ale... Uuu, musimy z tego skorzystać. Jednak nie. Szkoda, bo myślałem, że na buście Wukonga to jeszcze uda się tak fajnie. Oj, i będzie odpalenie. A to odpalenie już nie jest takie słabe. Ile? 700 Wukonga, ależ mocno przywaliła ta panna. Dobrze się tak długo ładuje, bo... No nieciekawie, nieciekawie by było. W sumie przed każdym jej odpaleniem można używać ataku bombowego. Też o tym nie myślę, bo to jest mniejszy ten atak. Jak biorę te arty, niech ich chociaż używam. I widzicie, wóz od Kirilla 300 tylko bije z takiego zwykłego. Więc to jest naprawdę plus i to spory. Bo tak to by nas lała po 400. To jest 100 damage'a. To może wydawać się mało, ale to jest naprawdę spora różnica. Podejdźmy sobie klockami. Nie ma niestety za dużo żółtego. Nie odpalaj. Nie odpalaj, nie odpalaj, ajajaj, zapomniałem. I odpaliła solidnie. Ale ten Wukong to naprawdę obrywa. Co by tu zrobić? Wiecie, to zróbmy coś takiego. Mamy jeszcze 3 tury, więc spokojnie. Czyżby... No niestety klocki się... Jakby to powiedzieć, troszkę się kończą. Nie odpalam tego Wukonga, bo to byłby głupiutki błąd. Ale przydałby nam się. Co by nam się przydało? Klocki dla leczących, bo nasza drużyna jest już troszkę, troszkę bardzo nawet poobijana. Dziękuję, Gro, że dałaś mi klocki do leczących. Kombo razy 9 też bardzo fajne. Bardzo fajne urozmaicenie. I lecimy znowu, odpalamy. Pach. No, dobra. Lepiej ładować klocki leczących, jeśli one póki co są. A jeszcze lepiej, jak jest ich więcej, wtedy to jest fenomen już po prostu. Ten pan będzie obrywał jak naj... Oj, ona widzę, że w niego drugi raz uderzyła. Szkoda. Chociaż co to za szkoda, jak mam dwóch leczących, to od razu go postawią na 1000 HP, więc dobry stan. Już nie ma ponad połowy życia. Dobrze, że ją ogłuszyło. To jest, zobaczcie, zobaczcie. Znowu nie patrzyłem kompletnie i dobrze, że ją ogłuszyło. Teraz robimy coś takiego. I osłabiamy jej atak. I ciśniemy w nią. Ona odpala. Imperatorka Głębin. I za 300. Jest to 100 różnicy po raz kolejny, więc... Ależ teraz wejdzie ładne kombo na buście. Już tylko 17 tysięcy życia zostało Ursenie. I lejemy w nią zwykłymi klockami. Sporo zieleni na mapie. To jest głównie, myślę, taki ogłuszacz niżeli jakikolwiek pomocnik, więc... Okej.
I ciach, wchodzimy po raz kolejny w czuły punkt. I od razu, jak możemy, to odpalamy pana Wukonga. A w sumie, żeby się pozbyć tej zieleni, zróbmy coś takiego. Oj, poczekajmy. Użyjmy tego, bo to ją może naładować. Jednak nie. Jednak jej to nie ma naładować. Ojeju, nie zauważyłem, że się zmienił czuły punkt. Okej. No weź już się odpal, bo zaraz ci te tury zejdą. Albo nie odpalaj. O cholipka. Solidnie wejdzie w kilka po 145. Dlaczego? Co? Ma 700 defensywy. A? Czemu on dostał za 145? O czym ja nie wiem? Aha. Pff. Jestem zdziwiony. Czemu Kufo dostał za 145? Naprawdę. Oj, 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 oj. No dobra. Mamy poteczki od many, to możemy ich użyć. Bardzo chętnie ich użyję w sumie. Ale no fiolecik, fiolecik. Gdzie jest mój ukochany fiolecik? Tu jest mój ukochany fiolecik, ale wie, o, super. Do zrzucenia klocków jak najbardziej. Czy tu podejdzie nie bie, o matko. O matko, 25. To było bardzo bliskie, to było wręcz zbyt bliskie. No, naprawdę. <laughs> To było takie na bardzo, bardzo na styk, więc no. <laughs> Nie spodziewałem się, że to aż tak może być taka sytuacja krytyczna. Chyba pierwszy raz, że takie poniżej setki podczas mojej tej bitwy. Ale słuchajcie, życia 3496. Ta drużyna nawet jeszcze nie ma 4 koła. A ona ma 3800 dokładnie, z Kademonem miałaby 3900. Więc widać, jak ważne tutaj są postacie. To oczyszczanie, które na razie się przydaje, ale jest to bardzo mocny lekarz. Tutaj boost do ataku, który po prostu kieruje. Tutaj mocne uderzenie, tutaj również mocne uderzenie oraz oślepienie ze swojej umki, dokładnie to ze swojej specjalnej umiejętności, czyli premii rodzinnej. No i leczenie takie mniejsze, plus boost do ataku i boost do defensywy. Na te 5, zawsze jak będzie używała Ursena tego swojego uleczenia bossa, czego tam, jak to się nazywa, to zawsze miejcie na uwadze i nie używajcie czegoś, co boostuje. Znowu 47, no, no ba. Nawet już nie będę jej leczyć, nawet już nie będę go kolegi leczył, bo Bo to wygraliśmy, więc haha. No właśnie, bo to wygraliśmy. W taki właśnie sposób Ursena postanowiła wąchać kwiatki od dołu, a my kończymy drugi sezon. Co to ma znaczyć? Zamierzacie powstrzymać mnie, imperatorkę głębin? Zgadza się, to koniec twoich niecnych planów. Znika w głębinach. Co? Nieważne. Dziękuję, moje dziecko. Jej mroczna moc przestała mącić mi w głowie. Ojcze, dobrze się czujesz? Tak, znowu jestem sobą. Dziękuję, dzielni bohaterowie. To był dla nas zaszczyt, władco oceanów. Owszem, taka przygoda nie zdarza się nazbyt często. I pomyśleć, że wszystko z powodu jednego listu w butelce. Kto by pomyślał, że to zaprowadzi nas aż tak daleko. Jeszcze raz dziękuję, bohaterowie. To dzięki waszej odwadze Atlantyda i archipelag nad nami zostały ocalone. No więc tak. Dialog piękny. Można by powiedzieć idealny. Bardzo dużo nagród. No i co? Skończony ten sezon. A my odbieramy 300 monet. Właśnie. Jeszcze kompas ukryte ostrze wytrzymała. No fajne, no nie, czemu tu? Nie, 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 no fajnie. Ale czemu tu nie ma? Albo tu nie, pierścionków. Awatar Ariel, bardzo ładny. I dwa tokeny. Będzie, mam już 5 tokenów oddziału, ale mnie to teraz interesuje. No przecież gdzie? Mnie interesuje losowanie. No jeszcze 150 diamentów. No i tak się robi biznes czy coś. Dobra, mniejsza, losujemy. Jak wpadnie piątka, to wpadnie piątka i tyle. Fajna piątka, no fenomenalna po prostu. Nigdy nie widziałem tak dobrej piątki. Pomińmy to. Kolejne losowanie. Uuu, znowu czerwony, czyżby znowu... Oj, no niestety powtórka. No szkoda, że powtórka. Niestety będzie musiała iść na przemiał. No takiego Posejdona to bym chętnie przytulił. No nie powiem, że nie. Jezus Maria, znowu. Powiedzcie mi, co ma wspólnego kolor czerwony z wodą? Bo ja nie mam pojęcia. Naprawdę, ja nie mam pojęcia. Ja te dwie postacie kompletnie wywalam. Wilbura jednego mam, więc też papa. Nic przydatnego niestety nie wyleciało. Więc no i za to nie poradzę. Ja to chętnie ulepszę sobie kostium do Kasreka, bo czemu nie? Chociaż w sumie to mam dwa kostiumy. To jest marnowanie, bo to byłoby więcej. Czekajcie, co? No to byłoby definitywnie więcej, nie? Jakby. No to myślę, że byłoby definitywnie więcej, więc poczekam, poczekam. Czemu nie? Poczekam sobie. Nie ma żadnego problemu.
Więc tak, to byłoby na tyle. Widzimy się w kolejnym materiale, w którym no, mam nadzieję, że będziemy robić dalej Valhallę tym razem, więc do zobaczenia i cześć.